I będziemy pracowali dwie godziny. Myślę, że fajny warsztat, polecam każdemu. dwadzieścia lat temu były narzędzia revitowe, gdzie można było dosłownie, tu zademonstruję, rozsunąć budynek i dorysowały się pokoje, z nim z A I rozmawia. Fajnie się wkręca. Ja z moimi dziećmi lubię im zadawać jakieś śmieszne pytania i on śmiesznie odpowiada i się wszyscy śmiejemy.
Cześć, witajcie w serii aplikacji Successio na naszym kanale. Dzisiaj nie lada gratka. Mam tutaj do przyjemność rozmawiać z Arturem Jóźwiakiem, konsultantem biznesowym z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w doradzaniu firmom, w zarządzaniu projektami.
Dzień dobry. Tak.
Spotykamy się w Lublinie na wydarzeniu legal techowym Lublin Innovation. Jak wrażenia w ogóle z eventu?
Bardzo ładnie. Powiem szczerze, ja pamiętam ten budynek, jak jeszcze był w budowie, teatr w budowie, no rewelacyjnie w tej chwili wygląda, a merytorycznie też super. Byłem, fakt, tutaj w kinie się zmieściłem, bo sala była pełna i musiałem kombinować jakoś streaming ogarnąć, ale tak, bardzo, bardzo mi się podobało.
Pan jest z Lublina, my jesteśmy z Białegostoku, więc tutaj wschód, fajnie, że jesteśmy reprezentowani jakby i stąd też nasza obecność między innymi.
Tak. Super.
Jak Pan ocenia w ogóle rozwiązania aktualnie implementowane A I w ogóle w praktyce biznesowej? Czy one mają rację bytu w tak poważnej dziedzinie, jaką jest prawo?
Dzisiaj myślę, że wszyscy mówią o A I, wszyscy chwalą się A I i jak z tym jednorożcem mało kto go widział. I, i trochę jest podobnie teraz. Myślę, że to będzie w przyszłości jakieś narzędzie, które może poprawić pewne rutynowe nasze czynności, rutynowe działania. Natomiast no, wydaje mi się, że nie przejmie tych rzeczy innowacyjnych, tych rzeczy, w których my się specjalizujemy. Na przykład jeżeli ja bym się specjalizował w prawie spadkowym w Polsce i, i, i bardzo dobrze to znał, to A I oparty na rachunku prawdopodobieństwa mnie nie zastąpi.
Mhm.
I stąd też myślę, że jakby przyszłość, owszem, A I zrewolucjonizuje rynek, ale nie zastąpi człowieka. Chociażby też po to, znaczy chociażby też dlatego, że w momencie, gdy nawet A I przygotuje jakiś dokument, to ktoś się musi pod tym podpisać, a potem jeździć na proces, żeby bronić tego klienta, to przecież nikt nie pozwoli A I wygenerować dokumentu i bez przeczytania, bez podpisania się osoby, która potem będzie mnie broniła w sądzie.
Mhm. No nasze rozwiązanie jest oparte na algorytmie, więc liczymy ułamki spadkowe, liczymy zachowki, więc to jest bardziej takie matematyczne rozwiązanie niż model językowy, tak troszeczkę broniąc Successio. Jak Pan widzi tego typu rozwiązania z kolei, które jakby ułatwiają, optymalizują pracę, przyspieszają pracę, bo to jest, to jest po prostu czysta matma de facto, oparta o legislację i polskie prawo.
No właśnie. Tak. To jest czysta matematyka i to nie jest tak, jak wszyscy mówią A I, A I.
To to nie jest, że tak jak Pan powiedział, model językowy, to jest coś trochę innego. Wydaje mi się, że dużo starszego, to znaczy już, nie wiem, dwadzieścia lat temu, tak jak wspomniałem o architektach, dwadzieścia lat temu były narzędzia revitowe, gdzie można było dosłownie, to zademonstruję, rozsunąć budynek i dorysowały się pokoje z, z oknami, zsunąć budynek i odwrotnie, dodają się sypialnie, dodają się, dodają się kuchnie. I to jest narzędzie bardziej oparte o taki algorytm właśnie wyliczeniowy. A I chce iść dalej i moim zdaniem to jest, to byłby kłopot w, w, przy takim wyliczeniu, bo A I halucynuje, a tu, się, tu nie można halucynować.
Nie można.
Dlatego właśnie, jeżeli chodzi o halucynacje, bardzo fajnie się ludzie bawią. O, ja miałem mnóstwo, prezenta-, mnóstwo zdjęć e, wygenerowanych przez A I, no bo jeżeli człowiek siedzi, nie wiem, tak na krześle, czy tak na krześle, czy ma nawet sześć palców, ja mam pięć,
Co najwyżej się uśmiechniemy.
właśnie. Ale przy prawie spadkowym, w ogóle przy prawie, yy, nie można w ten sposób, tak? Dlatego wszyscy się tym bawią, fajnie się z nim, z, z A I rozmawia, fajnie się wkręca. Ja z moimi dziećmi lubię im zadawać jakieś śmieszne pytania i on śmiesznie odpowiada i się wszyscy śmiejemy. Dlaczego? Bo halucynuje. I czy halucynacja się skończy? Na ten moment, moim zdaniem, model jest tak przygotowany, że nie. Nie wiem, może za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat coś się zmieni, natomiast model matematyczny zakłada halucynację. Jeszcze tylko jedną rzecz mogę powiedzieć, dlaczego tak jest. On ma pewien przedział ufności, tak sześćdziesiąt procent w tej chwili jest w czacie G P T na przykład. To, to dlaczego tak jest? Żeby zawsze nam odpowiedział na pytanie. Zwróćcie panowie uwagę, że czat G P T nie powie nie wiem. Prawda? Właśnie. Dlaczego? No bo nie wiem, a co to za narzędzie. W związku z tym zmyśla. Ma sześćdziesiąt procent prawdopodobieństwa, więcej niż połowa, ale sześćdziesiąt procent to jest nadal mało. Ja bym chciał sto procent, dziewięćdziesiąt osiem procent.
On jest nastawiony na to, żeby dowozić.
A on ma, a on ma, on jest nastawiony na to, żeby coś odpowiadać, będzie fajnie. I ludzi to zraża. To jest fajne w momencie zabawy, to jest bardzo słabe w momencie chociażby pracy prawnika.
Kończąc nasz krótki wywiad, z czego dzisiaj będzie Pan na Legal Lublinvation prowadził warsztat? Za chwilę dosłownie.
Zarządzania projektami, konkretnie z analizą ryzyka biznesowego, ponieważ prawnicy są nastawieni na ryzyko prawne zawsze, a ja chcę pokazać drugą stronę medalu, ryzyko biznesowe w projekcie. Podzielimy się na cztery zespoły i będziemy pracowali dwie godziny. Myślę, że fajny warsztat, polecam każdemu.
Owocnego warsztatu. Dziękuję za naszą
Dziękuję.